Dzień dobry kochani w kolejnym jesiennym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest dla mnie bardzo fajny dzień, powiem Wam, bo Kuba dał mi challenge, żebym poszła i udekorowała mieszkanie, ale uwaga, mam limit, bo on daje mi na to fundusze oczywiście. Mam limit 150 zł. Czy ja się w tym zmieszczę? Szczerze, zaczynam sama wątpić, ale mam nadzieję, że mi się uda podołać i po prostu znajdę coś fajnego na promocji. Na pewno mam w planie kupić poszewki, jakiś ciepły kocyk, świeczki, coś z motywem dyni, jakieś kubki dyniowe, <laughs> dużo tego. Ale damy radę, prawda? Także zapraszam Was do spędzenia tego dnia ze mną. Kubusiu, chciałabym z Tobą porozmawiać, żeby zwiększyć limit. Chociaż o 5 dych.
Nie.
No dlaczego, proszę, no chociaż dwie stówki.
Nie.
No ale wiesz, że ciężko jest coś kupić za 150 zł. Sama poszewka kosztuje około 20-30. Chcesz, żeby to było ładnie jesiennie?
Pozdrawiam, Michał.
<laughs> Dwie stówki.
Nie.
No dawaj.
Możesz sobie dołożyć 5 dych.
Widzicie? Masakra.
No dobra, no.
Tak?
Mhm.
Dobra, mamy to. Mamy 200 zł. Także jedziemy na shopping. Dawaj, wstajemy.
155 dych sobie dołożysz.
Nie, przed chwilą powiedziałeś, że dasz mi 200 zł.
Tak. Nie.
Zobaczcie, jacy jesteśmy meci meci. Kuby są bardziej brudne, ale cute. Przyjechaliśmy najpierw do Half Price'a. Kuba już mi dał dwie stówki i powiem wam, że będzie ciężko, bo chcę na pewno jeszcze takie duże kwiatki kupić. A z tego, co sprawdzałam, to kosztują 20 zł, a bym chciała dwa, więc już 4 dychy mam z głowy. Idę na dekorację. Zobaczę. Plus jest taki, że już mogą być jakieś promocje, więc mam nadzieję, że mi się uda po prostu i podołam. Chciałabym wziąć jakąś świeczkę, ale tutaj są chyba przekraczające mój budżet. Więc chyba wezmę tą w Pepco, taką klasyczną, taką wiecie, okrągłą. I to będzie najrozsądniejsze, bo one około 2 dyszek kosztują. I tak zrobię.
Ta jest piękna, ale kosztuje 130 zł. Nie, nie, nie. Patrzcie, jakie w ogóle fajne są bidony z Huntera. Z Huntera? Huntera? Takie duże i takie mniejsze. Fajne. Znalazłam kilka wycieraczek i ta mi się w sumie najbardziej podoba, bo jest taka prosta i klasyczna, kosztuje 4 dyszki. Jest jeszcze taka halloweenowa, też za 4 dyszki. Więc chyba po prostu wybiorę tą dyniową, bo ona jest taka bardziej neutralna niż bardziej halloweenowa. Te grzybki też są świetne. Dobra. O, jeszcze taka jest. Ale biorę tą. Jak Ci się podoba?
Bardzo ładnie.
4 dyszki.
Super.
Powiem Wam, że nie wiedziałam, że będzie taki duży problem, bo już nie ma takich dekoracji, już wchodzą święta, więc w sumie fajnie, bo będę miała większy budżet na jakieś inne rzeczy. Patrzcie, tu normalnie już są świąteczne ozdoby. Piękne w ogóle te poduszeczki. Śliczne.
To ty musisz, wiesz, wybierać. Ja tu jestem ten. Sponsor.
Sponsor 200 zł dał. Ale za 500 już bym coś kupiła fajnego, wiesz, takiego. Patrz, już są te poddupniki.
Musisz dużo kupować.
Muszę dużo kupić. Jak to nie muszę? Chcesz czapkę? Ogólnie wydaje mi się, że podołam w tym challenge'u, <laughs> bo nie ma jesiennych dekoracji. <laughs> Mówiłam się, o, coś jest dyniowego. No ale to już są takie przebrane te rzeczy. Moja mama, moi rodzice mają tutaj w salonie taki z Białej Podlaskiej wysuszone zboże. To zapytałam się jej, czy mogę trochę ukraść tego zboża, pożyczyć do dekoracji i powiedziała, że jak najbardziej, bo i tak miała to wyrzucać, także część wezmę, a część zostawię. Mam zboże, powiem Wam, że pachnie. Pachnie jeszcze takim, no takim zbożem. Jadę jeszcze do Tediego i Sinsaya obok, bo kojarzy mi się, że wtedy mogą być jeszcze takie dodatki. No i wiadomo, są tańsze, a mnie ogranicza tutaj budżet. Przyjechaliśmy pod Tediego, właśnie biorę bilet i powiem Wam, że jest znak 50%.
Czy ty już wybierasz beze mnie?
Czy jakiś
Ile to kosztuje?
Nie wiem.
Ja mam budżet.
No sobie kupię.
Ile? 23 zł.
23.
Fajne, ale te dynki są piękne. I kosztują... Gdzie to jest PL? 9,50? I can't. Zobaczcie na to. To jeszcze świeci. I tutaj. To następnym razem, to będzie w grudniu. Teraz jesień. Ja się chyba poddaję, bo to naprawdę jest misja. Tu są same święta. Tu, tu, wszędzie. A w Sinsayu taki sam kubeczek kosztuje 17,99. Cieszę się, bo w Sinsayu jest trochę tych rzeczy. Na przykład takie szklane dynki. One są tutaj po 19 zł. Ale fajna jest. No. Albo takie grzybki na grzybki. Kuba mnie podlicza, czy mnie stać, a ja jeszcze patrzę tutaj za takimi dyńkami, bo mi się podobają, bardzo ładne są i one są jeszcze na ledziki takie świecące. Zobaczcie, podobają mi się te takie trzy dynki i bym z chęcią wzięła trzy, ale niestety nie mogę, no bo budżet mnie ogranicza. Zostało mi 80 zł, a tutaj taka jedna dynka kosztuje 4 dyszki, ale jest świetna i by tam bardzo pasowała. A jeszcze bym chciała jakieś kubeczki, żeby fajnie się piło kawkę i herbatkę w takim jesiennym. No muszę pokombinować, no. Za mały to jest budżet. Niestety. Zobaczcie, w koszyku mam zakupy na 114 zł 94 grosze, a tak naprawdę nic tu nie mam i będę musiała po prostu nazbierać same jakieś kasztany, żołędzie, bo chcę jeszcze kupić taką czarną dynię w Tedim, ale ona kosztuje prawie 4 dyszki, ale będzie bardzo ładnie tam pasować. A zostało mi 140 zł, więc idziemy do kasy. Pokazuję Kubie takiego słodkiego grzybka on, że mi już nie dorzuci. No dobra.
Niestety.
<laughs> Nie stać mnie, no. Limit. A może mam jeszcze jakieś kody na karcie? Patrzcie, miałabym dwie dyszki rabatu przy zakupach za 150 zł, ale nawet 150 nie mam, tylko 140. <laughs>
Jak to się nazywa? Wstążki, żeby liście robić, nie wiem, no, masz dwie dychy, kombinuj, nie?
Zostało mi 23 zł. I idę zobaczyć, po ile jest ta dynia. A tu na letnie jest promocja. Po ile była ta dyńka? Ja ją specjalnie ukryłam dla siebie. No nie.
Muszę dołożyć ze swoich. Kosztuje 37 zł, czyli 14 mi brakuje.
Nie, nie, nie ma lipy. Nie, nie ma lipy, nie możesz.
Zobaczcie, jaka piękna, taka czarna.
Trzeba było grzybka nie brać. Dasz radę, coś wykombinujesz. Odkładaj dynię.
Ale ja ją chcę.
Tak dużo jest, nie zmieści się.
No i co mam za te 23 zł teraz kupić?
No nie wiem, kombinuj jakieś wstążki, nie wiem, falbanki.
A nie mogę dorzucić 14?
Nie. No co to za fan jest? No musisz coś kombinować, no.
Ale ona jest taka piękna.
O, ale pięknie.
Kupię ci ją w prezencie.
Czarna dynia.
W prezencie ci ją kupię.
Only the most nutritious, delicious soup in this cauldron. Like to have a try?
Weź to złap.
Co? Patrzcie, jakie fajne tutaj są w Action krasnale. No ale niestety mnie na nie nie stać, bo kosztują 37, prawie 8 zł, a ja mam tylko 23. Znalazłam takie drewniane grzybki i one są po 3,85 i po prostu wezmę sobie kilka do dekoracji, żeby było po prostu więcej jesieni.
Ja taką kiełbasę. Kiełbasę To się robi taką bułkę w kiełbasie. Bardzo dobra.
Przyjechaliśmy z Kubą na kiełbaskę, bo podobno jest bardzo dobra, także będziemy teraz sami próbować. I co? I dam wam znać oczywiście.
To masz płatną promocję.
Co?
Masz pierwszą płatną promocję. Dwie kiełbasy dostałem.
Nie, zapłacimy, zapłacimy.
Nie, macie w promocji.
Zapłacimy.
Płacicie no.
Dobra?
No. Ale dla mnie z ketchupem zawsze.
A to jest dzika?
Nie, pieprzowa.
Nie ta jest dzika, z ciebie. Ze mnie.
No,
No, przestań.
Nie, bardzo dobra.
jakby była niedobra, to by nie pisali tego, co piszą.
Ja nie czytałam, to partner mnie tutaj ściągnął.
Aha.
No.
Życzę smacznego.
Ja. Jeszcze ogóreczek do tego. O Jezu, mało solne. Lepiej nie mogło być.
My już z Kubą wróciliśmy do domku. Mam tutaj torbę z Sinsaya. Niestety na tą dynię, co chciałam, tą czarną, nie starczyło mi pieniędzy. Miałam ograniczony budżet, tak jak sami wiecie. Ale wydaje mi się, że fajne rzeczy kupiłam. Jeszcze coś użyję inwencji twórczej. Tutaj wzięłam jakieś zboże od mamy mojej z salonu. Także coś pokombinuję, jeszcze coś pozbieram, jakieś kasztany może, czy coś, żeby tutaj był taki fajny klimacik jesienny. A słuchajcie, Kuba tak sztywno się tego trzymał, że nawet złotówki nie chciał mi dołożyć. Nawet kupił mi torbę, w sumie sobie torbę, bo stwierdził, że on nie będzie tego wszystkiego targał z Sinsaya i dołożył złotówkę od siebie. W sensie, no nie dołożył, tylko dla swojej wygody ją kupił.
Dzień dobry, dostałem właśnie instrukcję, że mam nagrywać od góry. Nikoli poszło dzisiaj świetnie. Nie przekroczyła budżetu nawet o złotówkę. Zostały 3 złote i 80 groszy. Mogła dokupić co prawda jednego grzyba, ale nie kupiła.
Chciałam kupić 3 groszy do niego.
3 grosze.
Tak.
Także nie oszukiwała, udostępni paragony.
No dobra, moi kochani, jak już wiecie, zmieściłam się w budżecie. Nie był on jakoś duży, ale dałam radę, nie kupiłam tego za dużo. Chociaż coś tam kupiłam. Już Wam pokazuję co. Mam tutaj paragony, byłam tak naprawdę w 4 sklepach, w których coś kupiłam. Jak wiecie, budżet miałam dosyć mały, bo 200 zł. I właśnie podliczę, ile mi zostało z niego. 117, 39, 20 i... Łącznie wydałam 197 i 17 groszy. Także zostało mi bardzo mało, ale już Wam pokazuję, co kupiłam. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, to była ta wycieraczka, którą Wam pokazywałam i ona kosztowała 39,99. Była w half price, ale jak to wiecie. Ale wiecie, tam są po prostu pojedyncze sztuki, także... Co się śmiejesz? Było dużo pięknych świeczek w half price, ale wiadomo, no budżet to budżet. Szłam do Pepco i kupiłam te takie duże, okrągłe świeczki za 20 zł równo. Bardzo lubię ten zapach. To jest ten klasyczny taki czarny z złotą przykrywką. No i najwięcej rzeczy w sumie kupiłam w Sinsayu. Niektóre były na promocji, niektóre nie. Kupiłam taką dyńkę, ona kosztowała 25,99 i ona jest tutaj na baterię. Oczywiście na baterię już nie było mnie stać. <laughs> Także Kuba ma jakieś pewnie na chacie. Nie masz, prawda?
Są tanie baterie.
Nie było mnie stać!
To trzeba ukraść.
Dodatkowo w Sinsayu wzięłam takie coś na herbatki, bo jesień mi się kojarzy bardzo z herbatami, także postawimy tutaj w kuchni i będzie tak ładnie stała. Albo na herbatki, albo nie wiem na co. I to kosztowało 15,99. Nie no, ładnie to wygląda bardzo. Następną rzeczą była poducha, taka z napisem takim jesiennym i w kolorze takiej zgniłej zieleni. I ona była za 30 zł, no 29,99. Jest bardzo milutka i do niej wzięłam jeszcze w takim samym kolorze taką w dynki poszewkę. I ta poszewka była za 19,99. Taka w dynia. Nie wiem, czy to widać. I wydaje mi się, że będzie fajnie to wyglądało tutaj na kanapie. To jest taki sam kolor? Taki sam. Do kuchni jeszcze wzięłam taką dechę. Ona kosztowała 12,99, żeby położyć jakieś smaczki. No i to jest ten grzybek, przez którego nie kupiłam tej dyni z Tediego. On kosztował 19,99 i przy kasie wyszło mi niecała stówka, bo dałam jakiś kod rabatowy. I myślałam, że wystarczy mi na tą czarną dynię z Tediego, ale no niestety nie starczyło.
A matematyka.
Więc mamy grzybka po prostu, takiego ładnego. Ale on też będzie pasował do tej dyni.
Te.
I w Sinsayu wzięłam jeszcze taką poszewkę. Ona była 38% taniej, za 9,99. Też taka jesienna, z napisem pumpkin. No i w ostatnim sklepie namówiłam Kubę, żeby jeszcze zajść do Action, żeby wydać te 23 zł. I za tą końcówkę po prostu kupiłam takie małe grzybki, żeby je gdzieś poustawiać i żeby był fajny klimacik jesieni. To by było na tyle z moich jesiennych zakupów. Powiem Wam, że fajnie jest mieć taki limit. Dobrze, że nie miałam limitu czasowego, bo wtedy to już w ogóle, nie wiem, chyba bym się zestresowała i bym nic nie kupiła. Ale fajnie. Ja lecę się ogarniać do spanka. Dziękuję Wam, że byliście ze mną w tym filmie i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!